Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj w szczególnym miejscu w parku Serengeti. Mamy tutaj Randiego, mamy Andrzeja, mamy Dominika i mamy Wilsona.
Wilson.
I mamy mnie, też pokażę, żeby nie było. O, to ja jestem. Jestem, żeby nie było, że mnie tu nie ma. I słuchajcie, jest, mamy szczególny dzień, bo nas tutaj jeden z naszych y, uczniów zaprosił do Serengeti, załatwił nam dosyć dobre warunki. Jakie refleksje? Fajnie, pięknie, nie? No to taki, masz taką zdolność, Andrzeju, do syntetyzowania. Bardzo cenną zdolność. Yy, dobrze, a może jakaś zdolność analityczna?
Bóg jest wielki!
O, to jest troszkę dłuższa, tak.
<laughs> Psalm dziewięćdziesiąty.
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Niesamowity jest to, ten świat, który on stworzył.
No właśnie. Co myśmy oglądali? Co, co, wam, na, co na was zrobiło największe wrażenie?
Dla mnie gepardy.
Gepardy.
Bo
Blisko gepardów żeśmy doszli, także polecam, można tam na Facebooku zobaczyć, bo pewnie wrzucę te gepardy. Na mnie hipopotamy, bo ja wiem, że hipopotamy generalnie są bardzo niebezpieczne, a żeśmy i przyjeżdżali przez bród w rzece. Taki bród na tej zasadzie, że był taki uskok, że tu żeśmy jechali, a tu był dół i na dole już były te hipopotamy. Tak się zastanawiałem, czy ten hipopotam nie stwierdzi, że może jednak jakaś przekąska się przyda. No ale nie stwierdził, jak widzicie. Yy, co jeszcze? Słonie robią, nie majestatyczne, łażą sobie. Nikt ich tu nie rusza.
widoki.
No i widoki. I widoki.
Tak, widoki.
Także polecamy kiedyś, jak będziecie w Tanzanii, odwiedzić Serengeti. Yy, ze-, zebr jest dużo.
A, bardzo.
Bardzo dużo zebr można sobie tutaj obejrzeć. I co?
Tych byków, tych byków, antylopy jest tak.
No właśnie, jak tam się to... Antylopy. Tak.
Impala.
Tak. No i też kupiliśmy, może się pochwalimy, co? Kup-, co kupiliśmy? Ja się pochwalę, to potrzymaj chwilę.
Tak.
Pokażę.
To moje będzie niespodzianka dla ciebie.
Dobra, dobra, ja pokażę. Wydaje się, że taka po prostu zwykła, prosta, fajna, oczywiście bardzo piękna yy, laseczka, prawda? Laseczka jak laseczka, ktoś może powiedzieć.
Już stary potrzebuje.
Ładne, ład, ładne, ładne drewno, oczywiście to, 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 to jest cenne. Ładnie, zobaczcie, tutaj też, także to też jest cenne, ale uwaga, proszę Państwa, to nie jest wszystko, bo oprócz ładnego wykończenia mamy bardzo praktyczną część, szczególnie w radości na dziki.
Mm.
Także jakby ktoś się kiedyś zastanawiał, po co mi to, w radości na dziki. Pomodlimy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za Serengeti, dziękujemy Ci za Twoje piękne stworzenie, dziękujemy za społeczność, jaką mamy w Tobie i dziękuję Ci, Panie, nawet za tą laskę, która mi daje tyle radości. Bądź, Panie, w tym wszystkim uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.
Mm.
Piga sasa. I wanted to take a photo when we were praying.
Mm.